I już po raz kolejny, kolejny dzień z rzędu Chrystus pokazuje nam swoją wielkość, swoją niesamowitość i nieskończoną miłość do każdego z nas. Jak właśnie robi to dzisiaj? Zobaczmy, jak zaczyna się ta Ewangelia. Pokazuje nam, że Chrystus ma wszystko od początku do końca przemyślane. On doskonale wie, w jaki sposób zwrócić się do tych, którzy Go słuchają, w jaki sposób mówić, żeby Jego głos, Jego wezwanie docierało do każdego z nas. I tak w sposób fizyczny, ale też w sposób duchowy. Bo co się dzieje? Jak wygląda ta scena, którą Ewangelia dzisiaj nam przedstawia? Jezus wychodzi nad jezioro. Zbiera się wokół niego tłum. I co wtedy Jezus zrobił? Wsiadł do łodzi i popłynął na środek jeziora. Zobaczcie, jak on to wszystko doskonale przemyślał. Jezus, jak tu już nieraz mówiliśmy, jest człowiekiem z takimi samymi ograniczeniami jak my. Czyli jego możliwości głosowe też są takie same jak nasze. Ale Chrystus chce dotrzeć do wszystkich, którzy się wokół Niego zgromadzili. Dlatego wsiadł do łodzi, płynie na środek jeziora. Bo kiedy jest na środku jeziora, to wtedy Jego głos będzie niósł się po wodzie. Będzie miał jakby naturalny mikrofon. I w ten sposób będzie mógł, on chce w ten sposób dotrzeć do każdego, który się zgromadził wokół Niego, każdego, który chce Go słuchać. Kto ma uszy, niechaj słucha. I wreszcie ten sposób duchowy, w jaki sposób, masło maślane mi wyszło, sposób, w jaki Chrystus chce do nas dotrzeć, żebyśmy Go rozumieli. Mógłby przecież opowiadać o swojej relacji z Bogiem Ojcem, o tej relacji, którą jest Duch Święty. Mógłby przedstawiać całą prawdę teologiczną, którą przecież On sam jest. Ale w jaki sposób zwraca się do zgromadzonego ludu? Mówi: oto siewca wyszedł siać. Jezus dostosowuje sposób, w jaki mówi, do swoich słuchaczy. Dlaczego? Bo chce przemieniać życie każdego, który się wokół niego gromadzi. I chce, żeby było to skuteczne i efektywne. Dlatego właśnie nie mówi trudnymi prawdami, które przecież on sam powiedział w objawieniu do świętego Augustyna. Święty Augustyn kiedyś miał taką sytuację, że siedział na brzegu morza, wykopał sobie mały, mały dół i przelewał muszlą morze, dziecko, przepraszam, dziecko. Augustyn przechadzał się plażą i spotkał dziecko, które do tego dołu z muszlą przelewało morze właśnie z morza do dołu. I Augustyn pyta dziecko, co ty robisz? No przecież to jest niemożliwe, nie da się przelać morza do tej dziury. A to dziecko powiedziało, prędzej ja przeleję to morze do dziury, niż ty zrozumiesz prawdę o Trójcy Świętej. Więc widzimy, jakie to są niesamowite tajemnice, niezbadane dla nas misteria. Ale Jezus chce docierać do każdego z nas, do ciebie i do mnie osobiście, personalnie. Zwraca się do ciebie za każdym razem po imieniu. Mówi do ciebie w tej Ewangelii, mówi do ciebie w różnych zdarzeniach, które spotykają cię danego dnia. Każdego dnia chce głośno i wyraźnie do ciebie mówić, tak żebyś go zrozumiała, żebyś go zrozumiał i żebyś według tego przemieniał swoje życie. I czasem może wydawać się to niezrozumiałe, bo często wpadamy w różne kryzysy, w różne doły. Życie nam się, myślę, że każdy z nas ma doświadczenie, że życie jakby się waliło. Nie wiemy, gdzie znaleźć odpowiedź, nie wiemy, jak sobie z czymś poradzić, jak się z tym uporać. I chciałoby się wtedy powiedzieć: Panie Boże, przecież Ty mnie nie rozumiesz. Panie Boże, czemu mi nie podpowiesz tej sytuacji? Czemu mi nie dasz odpowiedzi? Czemu dajesz mi ten kryzys? Ale Pan Bóg mówi dzisiaj w pierwszym czytaniu przez Jeremiasza do każdego z nas. Człowieku, ja Cię doskonale znam. Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię. Nim przyszedłeś na świat, poświęciłem Cię. On doskonale wie, jacy jesteśmy, jeszcze zanim byliśmy. I wie, jacy będziemy do samego naszego końca. I jeżeli kieruje do nas jakieś słowo poprzez jakąś sytuację, to On ma w tym swój niesamowity, niesłychanie mądry i pełen miłości plan. Nie lękaj się, jestem z Tobą, by Cię chronić. Chrystus nie chce naszej zguby. Chrystus chce, żeby nasze życie było jak najpiękniejsze, pełne radości, pełne miłości, którą jest On sam. I kiedy przychodzi jakiś kryzys, To oczywiście jest to sytuacja bardzo niełatwa, ale Chrystus i tak chce z niej wyprowadzić dobro. Chce jeszcze bardziej Cię umocnić, jeszcze bardziej przybliżyć do siebie, stworzyć z sobą, między sobą a Tobą, między sobą a mną, jak najściślejszą relację. Chcę ją jeszcze bardziej umacniać. Chcę, żebyś jak najbardziej doświadczał Jego miłości. On Cię doskonale zna i wie, w jaki sposób najlepiej do Ciebie dotrzeć. Dotrzeć do głębin Twojego serca. Nie chcę burzyć, wyrywać, obalać, niszczyć. Nie chcę samego tego, ale chcę budować i sadzić, jak to słyszeliśmy na końcu pierwszego czytania. I wreszcie Chrystus nie chce poprzestać tylko na tym, żeby do Ciebie przemówić, żebyś odczuł, odczuła Jego miłość i po prostu się na tym zatrzymała, zatrzymał. Nie. Chrystus wzywa Cię, jak Jeremiasza w pierwszym czytaniu, żebyś szedł, szła i dalej głosił to słowo, tę miłość przede wszystkim, której doświadczasz. Żeby miłość Chrystusa rozlewała się na kolejnych ludzi, na krańce świata. I znowu może się zrodzić w tobie jakiś bunt. No ale gdzie ja? Od tego są księża, od tego są ewangelizatorzy. Gdzie ja, zwykły człowiek? Ale Pan Bóg właśnie powołuje każdego z nas przez chrzest, żebyśmy byli świadkami Jego miłości. I oczywiście możemy, tak jak Jeremiasz w dzisiejszym czytaniu, wyrazić swoją wątpliwość. Panie Boże, przecież nie umiem mówić, jestem młodzieńcem, nie mam odpowiednich zdolności. Może wzbudzić się w nas pewien lęk. W jaki sposób będę odebrany? Czy ta Boża miłość, którą mam nieść, nie będzie gdzieś może podeptana, wzgardzona? Moi drodzy, tutaj muszę Cię zmartwić, bo ten lęk będzie się pojawiał zawsze. Nieważne kim jesteś, ten lęk i tak Ci będzie towarzyszył. Może podzielę się swoim świadectwem. Tak, kiedy wczoraj myślałem nad tym słowem, to uświadomiłem sobie, że chyba właśnie najtrudniejszym momentem każdego dnia pielgrzymowania dla mnie nie jest upał, nie są pęcherze, tylko jest właśnie ten moment, kiedy przygotowuję homilię.
I kiedy się zastanawiam, w jaki sposób przekazać Boga, bardzo się stresuję, to co mówiłem już pierwszego dnia. Może tego, w jaki sposób będę odebrany. Może właśnie czuję się jak ten Jeremiasz. Przecież jestem młodzieńcem. Jestem jedną z najmłodszych osób tutaj na pielgrzymce i dlatego właśnie też mi towarzyszy lęk, że czy zaraz nie będzie komentarza, co on tam wie, przecież on jest dopiero 2 miesiące księdzem. Posłuchamy go innym razem. Ale wierzę głęboko, że skoro Chrystus mnie powołał, postawił właśnie w tym czasie, w tym miejscu, to znaczy, że chce się mną posłużyć. Chce w jakiś sposób dotrzeć do każdego z nas. Chce się także tymi doświadczeniami posłużyć, żeby dotrzeć do mojego serca, żebym ja go doświadczył i z tego doświadczenia wyciągnął jakąś mądrość i dalej niósł nią w życie. Moi drodzy, Pan Bóg nie da ci nigdy czegoś ponad twoje siły. Jeżeli daje ci jakieś zadanie, jakieś powołanie, to nie chce, żebyś się nim załamywał, ale zawsze da ci łaskę, żeby to powołanie jak najlepiej wypełnić. I oczywiście głoszenie Jego miłości, świadczenie o Nim dla każdego z nas będzie całkowicie inne. Bo możesz teraz myśleć, nie znam historii zdecydowanej większości z Was. Nie wiem, jakie jest Twoje życie, jaka jest Twoja rodzina, jakie jest Twoje otoczenie, Twoi znajomi, bliscy. I możesz właśnie myśleć, że po tej pielgrzymce może wrócisz do domu i może spotkasz się z ludźmi niewierzącymi. Może będziesz miała problem, żeby głosić o Bogu. Właśnie może boisz się tej drwiny niezrozumienia. Ale nikt nie powiedział, że musisz głosić niezrozumiałe prawdy teologiczne. Jak Chrystus w dzisiejszej Ewangelii. Chrystus mówił takim językiem, żeby słuchacz zrozumiał. Takim językiem może być świadectwo Twojego życia. To nie muszą być nawet słowa. Ale kiedy widzisz, że ktoś jest przygnębiony, że ktoś jest strapiony, czymś się martwi, podejdź, podaj mu dłoń, zapytaj, co się stało, okaż mu swoją miłość. Pokaż w ten sposób, że Chrystus, który przepełnia Twoje serce, pociąga Cię także do tego, żeby wesprzeć drugą osobę. Jak wiele radości Ci daje, jak wiele dobra od Niego doświadczasz i że chcesz, żeby to dobro przenosiło się dalej.
Może w zwykłych, prostych czynnościach, jak pomoc, wsparcie, dobre słowo. W tych właśnie małych gestach Chrystus może dotrzeć do twojego bliskiego. Może wywołać w nim o wiele większe spustoszenie, takie oczywiście pozytywne spustoszenie, niż niejedno najlepiej przygotowane kazanie, homilia. Moi drodzy, to zawsze pamiętajmy. To ostatnie zdanie z pierwszego czytania. Byś wyrywał, obalał, niszczył i burzył, ale Chrystus się na tym nie zatrzymuje. Chce zniszczyć, zburzyć, obalić grzech, nieprawość, zło, które wkrada się w nasze życie. Ale chce budować i sadzić. Moi drodzy, odwagi. Chrystus każdego z nas zna przed naszym początkiem do naszego końca. Wie, jakie mamy możliwości. Wie, jakie mamy braki, w czym nie domagamy. Ale każdym z nas chce się posłużyć, żeby nieść miłość, żeby budować i sadzić. Nie lękaj się, bo jestem z Tobą, by Cię chronić, mówi Pan.